Moi drodzy, Katowice, godzina, o już słuszna, pierwsza w nocy. Przed nami smutny, wygaszony, ciemny spodek, bo po raz pierwszy od początku Intel Extreme Masters w Polsce, czyli już chyba od siedmiu lat, jeśli się nie mylę, to jest siódmy I E M, na którym jestem w Polsce, a byłem na wszystkich. Pierwszy raz Intel Extreme Masters odbywa się całkowicie bez udziału, bez udziału publiczności, ponieważ w obawie przed niestety rozprzestrzeniającymi się zachorowaniami z powodu koronawirusa wojewoda śląski pan Wieczorek po wizycie w Warszawie stwierdził wczoraj w godzinach wieczornych, że impreza odbędzie się jednak bez udziału publiczności, to znaczy gracze już od kilku dni siedzą tam w środku i sobie grają, ale niestety nikt tego nie obejrzy. I widok, można powiedzieć, nietypowy, bo jeszcze w żaden z poprzednich lat, w żadnym roku jeszcze nie było takiej sytuacji, żeby właśnie publiczność nie mogła wejść do Spodka. I kilka ludzi właśnie zadawało mi takie pytania, czy ja uważam, że to jest dobra decyzja wojewody śląskiego, żeby właśnie nie wpuścić tam widowni. Według mnie to jest oczywiście bardzo dobra wizyta. Szkoda tylko, e, że wizyta została podjęta na dosłownie kilka godzin, kilka, kilkanaście godzin, e, czyli wczoraj o godzinie gdzieś dwudziestej ta informacja się pojawiła. Szkoda, że została podjęta w takim momencie, kiedy już do Katowic przybyli ludzie z połowy Europy i świata. E, no i jeżeli miałaby być taka sytuacja, że ktoś potencjalnie będzie faktycznie nosicielem tego wirusa i będzie zarażał, to nie będzie zarażał Spodku, tylko będzie ten wirus rozprzestrzeniany po całych Katowicach. No, niemniej jednak dobrze, że ze Spodka nie zostanie zrobiony jeden wielki szpital zakaźny, gdzie podejrzani, potencjalnie chorzy ludzie będą się w nim kotłować. Dobrze, szkoda jednak, że tak późno. Także spodziewam się wielkiego rozgoryczenia wśród ludzi, e, którzy będą oczywiście, którzy dostaną zwrot pieniędzy za bilety, ale którzy już często porezerwowali hotele, pokupowali bilety lotnicze na pociąg i których to kosztowało dużo pieniędzy. Czy ktoś im te pieniądze zwróci i kto to będzie? Nie wiem. No nie będę to ja. Ale pamiętajcie też, żeby się powstrzymać przed jakimiś, prawda, dziwnymi opiniami, bo też bardzo ludzie ostro zaatakowali wojewodę śląskiego, ale to nie jest wina pana, woje-, pana wojewody śląskiego, że jest tego typu choroba. Także cóż, uważajcie na siebie, nie wychodźcie lepiej z domu w ogóle, myjcie ręce, nie plujcie na siebie, nie kaszlajcie i tyle. Tak wygląda I E M dwa tysiące dwadzieścia. Co roku robiłem relację, to w tym też musi być. Film ten pojawia się prawdopodobnie późną porą nocną. Także śpijcie dobrze, trzymajcie się i cóż, zobaczymy, jak się będzie ta niebezpieczna sytuacja rozwijała. A to był Mariusz Max. Nie, to był Niklaus Pieron, prosto ze Górnego Śląska, z Katowic i tym smutnym widokiem żegnamy was. Proszę pokazać spod pomnika Powstańców Śląskich. Pyrsk.